Cześć wszystkim, witajcie we vlogu z Calpe. Jestem tutaj na tym starym mieście, tutaj bardzo blisko mieszkam. No i tak, tutaj co mamy? Tutaj szyją... Jest jakaś kaplica chyba. Mam jakąś kaplicę, o czymś dzisiaj chciałem mówić w dzisiejszym vlogu. Trochę wam opowiem tutaj o tym, jak, jak w ogóle wygląda ta cała przygoda przeprowadzenia się do Hiszpanii. Fajne tutaj tło jest. Więc tak, to było kilka takich impulsów, które w ogóle się, niektóre rzeczy się pomyliły, pomieszały i tak dalej. Ja tutaj szukam sobie fajnego miejsca. Więc tak, po pierwsze, z takich rzeczy, które mi się gdzieś tam pojawiały, to było, to mi się zmienia oświetlenie. Po pierwsze było tak, że gdzieś tam mi się wyświetlił Kostrzewa, nie pamiętam imienia, taki pan, który nagrywa, który nagrywa na YouTubie z Hiszpanii, no i tutaj sobie mieszka i pokazywał tanie nieruchomości, jakby był, czy, nie wiem, czy to będzie chronologicznie, pokazywał nieruchomości w Hiszpanii i no i wtedy jakby mi zaświtało, że tu jest mega tanio i że jest parę metrów do morza, no i można tutaj sobie ogólnie mieszkać parę metrów od morza, gdzie w Polsce wieje zimno i tak dalej, a tutaj jesteś nad morzem. Teraz jest akurat listopad, w Polsce jest minus pięć, a ja tutaj mam z piętnaście stopni teraz, idę sobie w bluzie, dzisiaj chodziłem w krótkim rękawku, no jakby zrozumiałem, że to jest możliwe. Też miałem jakby kolejna taka kwestia, to też miałem klienta, który gdzieś tam rozmawialiśmy na konsultacji, no i on mówi, że ma na Gran Canarii mieszkanie sobie kupił, zapracował gdzieś tam w jakichś Google'ach i tak dalej. No i kupił sobie na Gran Canarii, na Wyspach Kanaryjskich. Zresztą tam później pojechałem z córką na dwa tygodnie, dał nam klucze. No i sobie tak testowałem. Testowałem, jak, czy mogę pracować, prowadzić webinary właśnie bezpośrednio z, bezpośrednio z wyspy. Wtedy to była właśnie Gran Canaria. No i okazało się, zrobiłem sobie takie testy, czyli to nie było tak, że o, tutaj mam taki, to jest taki gaj pomarańczowy, są pomarańcze nade mną, więc tu jest dużo takich jak w miejscach z bajki. No i, i tam sobie pomieszkaliśmy z córką, ja pracowałem. Znaczy to było tak, że na przykład robiłem wieczorem webinar, bo ja zawsze jestem jak ten kopciuszek z tymi webinarami, że robiłem webinar i już ucięło mi tutaj. Robiłem webinar, a cały dzień sobie gdzieś tam jeździliśmy z przewo- według przewodnika jakimiś tam autobusami, busami i tak dalej. Zwiedzaliśmy sobie Gran Canaria. To były takie, wiesz, w ogóle początki. No i przetestowałem sobie, że się da w Hiszpanii mieszkać i pracować. Internet śmigał, robiłem webinary. Tutaj mieszkam w Calpe, więc tutaj jest internet na kablu, można powiedzieć, bo nie mieszkam na wyspie, bo to też był pewien, jakby, no nie chciałem, to Piotrek i Karolina też mi podpowiedzieli, żeby, Że oni też nie chcieli na wyspie, woleli właśnie, żeby była to taka miejscówka na, w interiorze. To w ogóle jest piękne malowidła na, na skalne. Nie na skalne, tylko no jest opowiedziana historia Maurów i tak dalej. E, też kiedyś czytałem właśnie odnośnie Gran Canarii, czytałem bloga Ratunku Mieszkam w raju. No i to jak się tak mieszka tutaj w Calpe, no to takie masz właśnie wrażenie, jakbyś chciał powiedzieć ratunku mieszkam w raju. No bo to jest tak, no jest bajecznie. Ogólnie te, te stare miasto, plaża i tak dalej, więc robi to wrażenie. No i czytałem sobie jej bloga i ona właśnie takie stworzyła relacje, niestety ona już nie żyje, autorka, więc pamięci jej wspominam. No i opowiadała o tym, jak sobie żyje. Ona tam pracowała gdzieś chyba w jakimś, w chyba, no gdzieś tam w recepcji. No ale to pokazywało, że można pracować w Hiszpanii, można mieszkać. I to był taki kolejny motyw dla mnie, że czytając, jak tam jest fajnie, że sobie wychodzi na plażę i miałem taką właśnie wizję. Kolejna rzecz to też była, to była książka internet, Laptopowy Milioner, w której Anasi, to jest, tu mamy taki dom kultury, coś takiego. Więc no ten laptopowy milioner opowiadał, jak wygląda jego dzień życia. Coś tam grają fajnie. Jak wygląda jego dzień życia. No i tam właśnie opowiadał o tym, że wstaje rano, idzie sobie na plażę, biega z psem, je sobie śniadanie i no i żyje. Żyje pełnią życia. No i też jej spadłem tutaj i też jakby to rozbudziło te moje marzenia, że to nie chcę. No też pamiętam, czytałem książkę Kazika Staszewskiego, który mówił właśnie o tym, że on też sobie na Teneryfie kupił. Potem chyba teraz sprzedał to na Teneryfie, dlatego że tam się bał, że jego syn, tak jak wyczytałem, że jego syna nie będzie stać na sprawę spadkową, żeby sobie to mieszkanie przepisać, coś takiego, więc kupili sobie teraz w Polsce, jak dobrze znam tą historię. No ale też właśnie Kazik mówił o tym, że wkurzało go to, że w Polsce cały czas od tam, nie wiem, od września do marca cały czas jest ten ołów na, na niebie, czyli cały czas jest szaro, buro, brzydko i tak dalej. Znaczy nie cały czas, większość. Akurat teraz w tym roku, jak już kupiłem, przeprowadziłem się do Calpe, do Hiszpanii, no to akurat w tym roku była przepiękna pogoda. I, i w ogóle jak się już ma mieszkanie też w Hiszpanii, to w Polsce zaczyna być ładniej, no bo masz jakby tą alternatywę, nie? Więc to też jakby ten płodozmian, bo ja nie sprzedawałem mieszkania w Polsce, mam też mieszkanie w Polsce, mam tutaj w Hiszpanii, też mam biuro w Rzeszowie, więc jakby w każdym momencie mogę sobie trochę mieszkać tu, trochę tutaj, ale na razie mieszkamy tutaj w Calpe, w Hiszpanii.
Jest pięknie, jest, tak jak Ci mówiłem, jest, mamy teraz listopad, w grudniu będzie podobna pogoda, więc można sobie wieczorem wyjść i nagrywać. Cieszyć się życiem i po pracy. Dzisiaj miałem akurat Zooma, czyli pracowałem normalnie z, z moimi klientami z Polski, ale, ale właśnie teraz sobie mogę wyjść, cieszyć się życiem. W Polsce byłoby to niemożliwe, bo jest taka pogoda, że, że raczej bym nie wyszedł z takim aparatem, no i bym nie mógł swobodnie sobie chodzić i nagrywać, więc to jest jakby ten plus. Oczywiście, tak jak mówię, no ja nikogo nie wciskam na siłę marzeń, bo to było moje marzenie, które sobie spełniłem. Ciężko na nie pracowałem, ciężko, intensywnie i po prostu mi to, to mi było potrzebne, nie? Ja po prostu tego chciałem. I tutaj, ja mam tutaj wrażenie, tak jak jestem tutaj w Hiszpanii, to mam takie wrażenie, że tutaj żyję w nagrodę, że jakby jestem na wakacjach. Znaczy mieszkam w miejscu, do którego ludzie przyjeżdżają na wakacje. W Polsce, jak jest ta mega przesrana pogoda i jest tak szaro, buro i ludzie tylko wychodzą z psami, bo tylko mają takie wyjście, no to sobie tak zadałem, zadawałem sobie pytanie, czy mieszkam tu za karę, nie? Więc no, oczywiście, no wszędzie są plusy i minusy. Pomieszkam tu trochę dłużej, zobaczę, no ale byłem czterdzieści sześć lat w jednym miejscu, mieszkałem, więc teraz sobie przetestuję inne miejsce i inną miejscówkę. No i zobaczę, jak jest. Oczywiście pewnie, jak to tam niektórzy napiszą, pewnie wszędzie są plusy i minusy, to jest oczywiste, ale jeżeli nie możesz zmienić pogody, to możesz zmienić miejsce, w którym, yy, w którym żyjesz i funkcjonujesz. Więc to była taka moja idea. No tak więc chaotycznie Ci opowiedziałem mniej więcej, jak to działało. Tutaj nieruchomości w Hiszpanii jeszcze, jeszcze są, ale coraz mniej, coraz więcej Polaków właśnie o tym myśli. Też mamy tutaj Karolinę i Piotrka z Hiszpanii czeka na Ciebie, no i cały czas opowiadają, że, że z jednej strony coraz więcej Polaków właśnie o tym myśli, żeby sobie tak pomieszkiwać w Hiszpanii, kupować sobie to mieszkanie, a i też jest coraz mniej nieruchomości, bo to też nie jest tak, że, że tutaj w Calpe te ceny rosną. O, to jest jakiś taki placek, o którym nawet nie wiedziałem. Dobra, przystanąłem sobie tu na chwilę, a jeszcze nie powiedziałem, że jest kilka takich rzeczy, które, jeżeli chodzi o tą, tu wyjazd do Hiszpanii, przeprowadzenie się do Hiszpanii, przeprowadzkę, no to tak, jeszcze kiedyś osoba, dla której w sumie pracowałem, współpracowałem, też tutaj wyjechała do Hiszpanii. To nie było tak, że tę osobę znałem tak mega osobiście, no ale pracowaliśmy, współpracowaliśmy. No i on jako prezes jednej z firm Wiem, że też właśnie wyjechał do Hiszpanii, tylko że mi się pomyliło Walencja z Alicante i też widziałem, gdzieś tam nagrywał, że właśnie się przeprowadza, że sprzedał wszystko i przeprowadza się do Walencji. Nagrał nawet jednego vloga na zasadzie: hej, zobaczcie, będę teraz dokumentował życie w Hiszpanii, ale się okazało, że tylko był tylko jeden odcinek tego vloga. I no i nie wiem, jak tam dalej jego poczynania. I on jest w Walencji, a bardziej mówiąc w Walencji, bo po hiszpańsku V to B. Jest w Walencji, nie wiem, co się z nim dzieje, może gdzieś tam się spotkamy. No i też jakby to mnie zainspirowało, ale mi się pomyliło, bo ja tak mam. Mi się pomyliła Walencja z Alicante, no i jak tutaj sobie wybieraliśmy miejsce na wakacje rok temu z żoną, z córką, no to mówię, chodź sobie przetestujemy, jak nam się tu będzie mieszkało, bo myśleliśmy o Alicante na początku, znaczy niby Walencji, ale to nam się wydawało, że to jest Alicante. No a że w Alicante jakoś tam nie, nie za bardzo mogliśmy coś znaleźć fajnego, no to znaleźliśmy w Santa Pola. No i w Santa Pola tam się w ogóle też chyba byliśmy miesiąc, sobie mieszkaliśmy, pracowaliśmy. No i, no i też się tam zakochałem w tym mie- mie- mieście. To jest takie bardziej miasto turystyczne, tylko jakby Santa Pola przy Calpe się nie umywa, bo nie byłem wtedy jeszcze w Calpe. No już tam sobie myślałem, myślałem, że to by było fajne życie, akurat tam. Ale Calpe jest razy ileś tam, no bo tam mieszkałem i mieszkam tu, więc Calpe jest jeszcze piękniejsze, jeszcze ciekawsze, jeszcze fajniejsze. Więc tam sobie robiliśmy taki test, no już tam jakby te takie myśli, że sobie wyjdziesz wieczorem, nagrasz sobie storiesy, nagrasz vloga, gdzie będzie ci ciepło w zimie, nie będziesz musiał chodzić w kurtkach i w czapkach. A i tak robię to samo, bo jakby moje życie, jakbyśmy tak sobie, ja w ogóle też sobie tak podsumowałem, że moje życie to mniej więcej polegało na tym, że pracuję sobie w swoim gabinecie i tam głównie spędzam większość swojego czasu, a że w Łukowie nie ma gdzie wyjść, no to głównie tam siedziałem, po prostu siedziałem w domu, w mieszkaniu. No i tutaj różnica jest taka, że no tu też mam swój gabinet, tylko że po pracy mogę sobie wyjść, spędzić fajnie czas, pójść sobie na plażę, pochodzić po fajnym miejscu i pójść sobie do restauracji w dzień, mogę sobie pójść na kawę do kawiarni i mogę pójść w kalesonach do kawiarni, czy tam w kapciach, bo mam bardzo blisko do tego starego miasta, tutaj w Calpe. No i, i to jest ta różnica, nie? Że jakby oprócz, że tu jest po prostu gdzie pójść i tu jest ładnie. Ogólnie jakby Hiszpanię też jakbyśmy sobie porównywali do Grecji, no to jest inaczej, bo w Hiszpanii, jak ktoś tak sobie porównywał, no to nawet ta infrastruktura, nie? Jak wygląda chodnik, czy nawet taki plac, na którym teraz siedzę, to robi to różnicę. Po prostu jest jakby no tak ładniej, skrzętniej. W Grecji też jest oczywiście piękniej, tylko no jest inaczej. Tam nie masz takiej dbałości o, o szczegóły. No to tyle Ci opowiedziałem, jeżeli chodzi o, o mój wyjazd i przeprowadzkę do Hiszpanii. No i do zobaczenia, trzymaj się, cześć. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach vloga. Jeszcze tak z ciekawostek, to tutaj już w Calpe jest wszystko przystrojone na, na święta. <laughs> Więc chyba wcześniej niż w Polsce w ogóle.
Pachnie to takimi różnymi specyfikami. No dobra, do zobaczenia, trzymaj się, cześć.